Cześć! Wiele razy na pewno słyszeliście, że wysoka temperatura wtedy, kiedy macie gorączkę, może Was zabić. To jest prawda, ale czy to tłumaczenie, że to dlatego, że ścinają się Wam białka, jest dla Was wystarczające? Zaraz Wam to wytłumaczę. Słuchajcie, białko na początku, kiedy się rodzi na rybosomach, kiedy jest tworzone, ma strukturę mniej więcej, powiedzmy, liniową. Potem zaczyna się coś dziać. Dlaczego? No bo te cegiełki, zwane resztami aminokwasowimi, jeszcze raz, <laughs> resztami aminokwasowymi, mają swoje właściwości chemiczne, fizyczne. Są naładowane dodatnio, ujemnie, bądź też ładunku nie mają, mają wielkość różną, e, mogą oddziaływać z innymi e, sąsiadującymi dalej lub bliżej e, cegiełkami. I dlatego tworzą się takie struktury zwane helisą alfa. Powiedzmy mniej więcej tak. Może się tworzyć też struktura, która wygląda jak zwrot beta, taka mm, pętelka powiedzmy, albo raczej spinka. Może być też struktura, która wygląda tak, jakby ten łańcuch przebiegał raz w jedną, raz w drugą, raz w jedną, raz w drugą stronę i nazywa się to arkusz beta. I teraz tak. Te struktury znowu układają się względem siebie w białku i powstaje tak zwana struktura trzeciorzędowa. I to właśnie dzięki tej strukturze białko jest w stanie działać. Jeśli tej struktury nie ma, to nie może spełniać swojej funkcji. Dlaczego to jest tak ważne? No bo zobaczcie. Jeżeli mamy cząsteczkę białka, która na przykład po lewej stronie ma tak ślicznie uformowane helisy obok siebie, razem z jakąś tam pętelką, z jakimś tam fragmentem mniej lub bardziej wystającym, to może się okazać tak, że ten fragment idealnie pasuje do innego białka. I kiedy się połączą te białka, to to drugie białko inicjuje jakąś reakcję w komórce. Może się tak zdarzyć, że na przykład jakaś helisa w innym miejscu świetnie pasuje do jakiegoś trzeciego białka. I dzięki temu to trzecie białko jest hamowane przez to białko z tą piękną helisą. Może się też tak zdarzyć, że na przykład w strukturze białka jest takie wgłębienie. Takie wgłębienie, do którego może wejść substrat i potem być przekształcony w produkt. Oczywiście mówię tutaj o enzymach, które mają w takich wgłębieniach takie mikrorączki, czyli takie specjalne reszty aminokwasowe, które są w stanie zrywać e, wiązania na przykład. I kiedy taka struktura jest tracona? Kiedy te wszystkie elementy przestrzenne mogą się zniszczyć? No wtedy, kiedy mamy zbyt wysoką temperaturę. Wtedy te wszystkie piękne helisy nagle rozpadają się, one już nie mają takiego ułożenia jak, jak wcześniej. Enzymy, które są bardzo ważne, przestają spełniać swoją funkcję. Białka, które na przykład sygnalizują pewne rzeczy w komórce, również nie mogą działać. No i niestety kończy się to dla nas tragicznie. Dzięki za uwagę. Czekajcie na następny filmik i subskrybujcie mój kanał. Dzięki.